Dzisiaj początek weekendu i dzień podjęcia większej ilości decyzji. Siemano, witam na moim balkonie, przy basenie, kocim, ale zawsze. Więc tak, zacznijmy od tego, że poza Daily Basis dzisiaj nie pojawił się obiecany film z Wrocławia i jutro nie pojawi się obiecana recenzja. Dlaczego? Bo jest kurwa za gorąco, żeby robić cokolwiek. Poza tym przegrzał mi się komputer i niestety chyba padły mi porty USB, więc nie mogę skorzystać z mikrofonu. A nie będę nagrywał rzeczy na telefon komórkowy, bo montowanie tego to jest potem tragedia. Więc będziecie sobie musieli poczekać tydzień na te dwie rzeczy i to akurat będzie tak fajnie, bo to będzie pierwszy tydzień lipca i sobotnie filmy zaczniemy sobie publikować co 2 tygodnie, a niedzielne co tydzień. No ale czasami nawet ja potrzebuję przerwy, szczególnie jak jest taka, a nie inna temperatura, już po prostu człowiek się topi. Więc tak, co do visual novel, to korzystając z sugestii, które dostałem w komentarzach pod filmami poprzednimi, zdecydowałem, że po co wybierać jedną visual novelkę, skoro można wybrać 3 i robić wszystkie naraz. Gry będą publikowane poniedziałek, środa i piątek. We wtorek i czwartek jeszcze nie wiem, co będzie, ale pewnie będę nagrywał coś zupełnie innego, o ile będę nagrywał cokolwiek. Przynajmniej na razie. Więc zostawimy sobie takie sloty, skoro w tym momencie mamy 3 gry, no to poniedziałek, środa, piątek wydają się być najlepsze. Co do tego, która gra w jaki dzień, to wydaje mi się, że zaczniemy sobie od Akerna w poniedziałek, Atri w środę i Death Mark w piątek. Pewnie ostatni tytuł jak zwykle pomyliłem. Więc tak zrobimy, albo po prostu Akerna z Deathmarkiem zamienimy i Akern będzie w piątek, Death Mark w poniedziałek. No ale najpierw musimy Everlasting Summer skończyć, a to... Sorry, cały czas mi się odbija, a to będzie się kończyło w następnym tygodniu. Dobra, no to co? To tyle ode mnie w ten słoneczny, ciepły, irytujący i mega duszny weekend, a konkretnie sobotę.
Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.